Witam, z tej strony Wąski. Wąsuś otynkował już tą ścianę. Już trochę wyschła, nawet u góry widać. Na dole jest grubiej, to jest jeszcze mokre. Wąsuś rozpalił w kominku, żeby to ładnie schło. Teraz zobaczymy taką długą poziomicą, jaka ta ściana jest prosta. Jak widzicie, linia jest idealna. Tylko tutaj trochę jest tam dziura, ale jest lepiej niż było, bo po prostu tam bym musiał walić dużo tynku. Ta poziomica jest od Polbruku i w środku jest jakiś kamień, dlatego jest taki fajny dźwięk. Teraz sprawdzimy sobie pion taką poziomicą. Jak widzicie, nigdzie nie ma szpary, a pion jest tak na 4+. Teraz w tym miejscu, no tak sobie, jeszcze trochę gorzej, nie? Ale może być. Jak coś, to Wąsuś jeszcze nie sprawdzał tej roboty. Dopiero jestem tutaj tak samo, nie? Ważne, że jest linia, nie ma żadnych górek. A że tutaj trochę linii nie ma tak, to nie szkodzi, nie? Ale Wąsuś teraz ma problem. Miałem 10 worków, już mam tylko 4. A zrobiłem tylko to. Okleiłem wszystkie kable, te dziury i wstawiłem te 3 prowadnice, czy jak to się zwie. I jest mały problem. Tutaj mam prawie, tu jest na 0, widzicie, nie? Nawet dziury nie ma. Tutaj też. A zobaczcie tutaj. A jak przyłożę poziomicę, tą długą, to patrzcie, ile tu pójdzie tynku. Tutaj jest chyba z 2,5 cm. A tutaj jeszcze nawet mam luz. Wąsuś chciał trochę zaoszczędzić, ale sobie myślę, chyba Wąsuś będzie to tynkował cementem i wapnem. I będziemy tynkować jak kiedyś. Tylko że Wąsuś ma prowadnicę i będzie ściągał po prowadnicach i będzie to prościej. Myślałem, że tylko będzie tutaj tak krzywo, ale tutaj jedną osadziłem i jest jeszcze gorzej. No zobaczcie tylko na to. Przykładam.
Tu jest nic. A tu znowu mogę wsadzić palce. A tam mamy 0. A jak jeszcze wysunę prowadnicę gdzieś tyle, to tu będziemy mieli, widzicie? 1,5 palca. I Wąsuś postanowił, że te 4 worki zrobimy sobie gdzieś tutaj, na tych prostszych ścianach, albo tutaj, a tą i tą będziemy tynkować z betoniarki. Jeszcze sprawdzimy sobie tą ścianę tylko. Jak będzie też krzywa, to będziemy też ją tynkować. No i tu jest górka, tam jest dziura, tu jest dziura, tam jest wypchane. Pion. Do pionu to tu w ogóle nie ma, nie? Pion będzie... O! Tu jest nasz pion, widzicie? I oczko jest, jest. I wąsuś będzie tą ścianę też tynkował cementem. Tylko jeszcze zobaczymy tą małą. No ale tu będziemy już MP-kiem robić, nie? Tu jest dobrze. Tu jest też dobrze. No to tych 5 worków weźmiemy sobie tu i na to. A tą ścianę i te będziemy walić cementem i wapnem. Tutaj sobie stopimy regips, żeby było mniej. Osadzimy narożniki. Wąsuś musi pomału zamawiać drzwi, bo na razie mam co robić, ale później będziemy się martwić, nie? Bu. Dobra, teraz sobie osadzimy te tu dwie listwy i będziemy dalej myśleć, co z tym robić fantem, nie? Zrobimy sobie tutaj jedną prowadnicę. Już gęste się robi, bo nagrywałem trochę. I teraz muszę robić takim dość gęstym. Dobra. Już mamy ucięte. Przykleimy. Bo on już ma taką wprawę, że bez poziomicy może je ustawiać.
Wapno sobie weźmiemy z roboty. Pożyczymy. Cement pójdę do sąsiada. I będziemy mieli za darmo. A nie będziemy przepłacać. Wąs już nie ma tyle pieniędzy, żeby przepłacać. Ten remont ma być jak najtańszym kosztem. Przykładamy sobie poziomicę tu. I już widzimy, że jest pion w miarę. Czyli dopychamy tutaj na 0. A tutaj łapiemy sobie pion. No i dobra. Dobra, teraz jeszcze raz dla kontroli. Dobra. Tył musimy, dół to znaczy musimy trochę odciągnąć, bo za mocno wdusiłem. Jeszcze raz. Pion jest? Jest. Dobra. Jak przyciągnie trochę MPEG, to sobie zrobimy klej po całości. Bo jak będziemy ściągać zaprawę, to będzie musieli mocno dusić. To nie jest MPEG, tylko będzie teraz cement. I nie będziemy mieli takiej rzadkiej konsystencji.
Dobra. Jeszcze tą. Kurde, jest gęstsze. I już się ustawia je. Bo trzeba mocno dusić. Teraz weźmiemy sobie poziomicą długą. Złapiemy linię. Kurwa, te kamienie. Dobra, trzeba trochę wdusić. Teraz w dół. Też trzeba wdusić. Tak, żeby nie dotykało. I gitara, nie? Górę mieliśmy, nie? Jeszcze raz najwyżej. A dobra, będzie. Teraz głaszczemy. Ale tu będzie tynku, ja pierdzielę. Ja nie wiem, jak kiedyś mogli tak murować, nie? Jeszcze kontrola pionu. I gitara, nie? Ja pierdzielę, ale tu pójdzie błota, nie?
Wszędzie dolega. Więc jest dobrze, nie? Jakbym miał miarę, to bym wam pokazał, nie? Ale zobaczcie na przykład na palcu. Widzicie? Ile tu pójdzie tynku? Tylko u góry jest w miarę dobrze. Ale dół to jest katastrofa, nie? Tu jest dobrze, ale tam coś mi dużo odpycha, wiecie? Chyba musimy sprawdzić jeszcze raz pion. Nie no, jest igła, nie? Wąsuś sobie przyniósł regips. Wkleimy sobie go tutaj, bo mamy takie nierówność. I wkleimy sobie tutaj, bo tutaj brakuje dość dużo. Takie dwa paski se przykleimy i będzie gitarcia. Tutaj nie wiem, tutaj wystawimy po prostu narożnik i dotynkujemy, bo jest mało. Górę jeszcze nie wiem, jak ją ugryźć. I uciąłem sobie też w oknach regips i później sobie to dorzucę tynkiem. Tylko sobie to przykleimy tak. Wtedy utniemy z lico ścianą i dotynkujemy tą dziurę, co tu jest. I mam ucięte też tutaj, a na górę już wąsusiowi nie starczyło. Klej umieszany, kielnia w ruch i robimy. Sobie zagruntujemy. Bym nie gruntował, ale że mam, to zagruntujemy. O. I to starczy. Tutaj trzeba na pewno, bo tutaj drapałem. Dobra. Dobra, i gitara. Tu sobie zrobimy na takie placki. Nieduże, niedużo, ale damy ich dużo. A resztę dotynkujemy.
Bo tynkować dziś nie będziemy, bo wąsu się za mocno zdenerwował. Takie krzywe ściany, że nie wiem, jak to zrobić. I gitara. Top tu dajemy. Nawet bez poziomicy. Trochę za długa, ale to nic. I będzie git. Zawsze miej kitu, nie? Muszę raz jechać do brata po jakieś resztki regipsu. I jeszcze tu wkleimy. O, tu nie będę, bo trzeba uciąć. No i jak tu łatwo, szybko poszło? Teraz tu. U góry trochę więcej. Na dole gazetę. Dobra. Nie patrzcie, że jest taka poszarpana. Po prostu miałem taki tępy nóż, nie? Teraz damy to. O i gitara. Tam się da taśmę i dotynkuje później. Dobra, u góry trzeba w chuj nawalić. Na dole nic. Tylko żeby się przykleiło. Tu już takie konkretne, o.
Dobra. Tu jest ładnie ucięte, dodamy do środka. Dobra, teraz pion. Pion jest zarąbisty, tylko że nic nie widać, wiecie? No i dobra. Nie, no tutaj pionu nie ma jeszcze. Te drzwi są chyba krzywo osadzone. Albo ta poziomica już chujowa jest. No i dobra. Wepchamy trochę w te dziury. No i dobra, jeszcze trochę domieszamy. Zrobimy to okno i na dzisiaj fajrant. A ja, Wąsuś, już się żegnam z wami. Bo już mi się nie chce robić, mam baterię słabą, tylko przykleję te dwa regipsy w oknie i Wąsuś się zwija stąd. W następnym odcinku będziemy tynkować te dwie ściany cementem i wapnem. Czyli tradycyjnie, tak jak kiedyś. I to będzie takie nasze doświadczenie. W siłowni mamy regipsy i wychodzi grzyb. Tutaj mamy ścianę MPK-iem i zobaczymy, czy wyjdzie grzyb. A tu będziemy mieć cementową zaprawę. Czyli będziemy mieli takie trzy doświadczenia. Regips, tynk, znaczy regips, MPK i cementowy. Jeśli chcecie dalej takie filmy, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Dajcie łapkę w górę i piszcie komentarze, co o tym sądzicie.
Bo wąsyś trochę się zawiódł, że te ściany są takie krzywe. Wąsyś kupił 10 worków i miało to starczyć, a tu dupa. 6 worków, jedna ściana, więc tragedia. Nara, bu.